Polska ma największą liczbę posłów w całej Europie. Więcej ma tylko Rosja i Białoruś. To o czymś świadczy. A o czym? Ano o tym, że przejadają nasze pieniądze. Diety, uposażenia, kilometrówki, dotacje na jakieś mieszkania. A w zamian co? Każdy kolejny rząd jest coraz większy. Powstają jakieś nowe ministerstwa, które nikt tak naprawdę nie wie, czym oni się zajmują. No ale jest ministerstwo, jest minister, jest wiceminister, są sekretarki i tak dalej. Każdy ciągnie pieniądze, ale w zamian nie daje niczego. Oni nie wypracowują pieniędzy. Jedyne, co potrafią, to restrukturyzować. Czyli najlepiej likwidować albo wyprzedawać w obcy kapitał. Tym się zajmują. Brawo. Popis w pełnej krasie. Te same gęby od 30 lat, niezmiennie. A dług publiczny rośnie. Słuchajcie, 21 lat jesteśmy w Unii Europejskiej. I co, tak nam dobrze? Kosmiczny dług publiczny, zniszczony przemysł, gospodarka, wyprzedane w obcy kapitał albo zlikwidowane. Naprawdę tak dobrze jest w tej Unii Europejskiej? Afera goni aferę, a mimo to nikt nie idzie do więzienia. Arogancja i warcholstwo już chyba osiągnęło szczyt. Kłamią prosto do kamer, a później powie jeden z drugim, że on tego nie powiedział. Pomimo tego, że nagrały go kamery. Coś się jeszcze musi wydarzyć. No powiedzcie mi, co się jeszcze musi wydarzyć, zanim coś z tym zrobimy.